Cześć Wam, witam Was cieplutko. Zobaczcie, kolejne irysy nam się pokazują. A ja zadowolona i szczęśliwa, ponieważ w końcu skosiłam trawnik. U nas upały, ale wiecie co, zapowiadają, zapowiadają u nas gradobicie na jutro. Aż się boję. Nie wiem, zobaczymy. Przeważnie nas tutaj omija. Słoneczko świeci, nie widać za bardzo. Idziemy popatrzeć, co nam tam zakwitło nowego. Tutaj mamy złocienie. Zakwitł nam tamaryszek. Pójdziemy, tylko ten tamaryszek to mam przed bramą wjazdową. Tu ogólny taki widok. Tutaj krzewuszka nam zaczyna kwitnąć. Aha, miałam jeszcze pokazać. Dużo osób właśnie nie wie, jak ten krzew się nazywa. To jest tawulec pogięty. Zobaczcie, taki mały kwiatek. Bardzo ładnie pachnie. U nas dzisiaj dwadzieścia siedem stopni w cieniu. I chciałam Wam powiedzieć, żebyście mi podsuwali tematy, co mam nagrywać, o czym, może kogoś coś interesuje, jak siewki wyglądają. Tu mamy barbulę variegata. Tutaj mamy kolejne iryski. Dziękuję Wam, cudowne komentarze piszecie. To jest po prostu tylko taki miszmasz na ogrodzie. Plewienia dużo, od razu mówię. Tutaj mamy kolejny irysek. Tutaj trzmielina zwyczajna. Krzewuszka variegata trochę nam przymarzła, ale również ładnie odbija. Trzeba pousuwać te uschnięte pędy. Tutaj też trawa skoszona. Tutaj mamy tinktorię, tą mniejszą gunerę. Teraz zaczyna się cięcie krzewów. Będzie trzeba ciąć, formować. Tutaj ostatnio wspomniałam, bardzo pięknie, o, komar mnie gryzie po ręku, bardzo pięknie kwitnie i pachnie wieczornik damski. Zobaczcie, jak mi się trawsko zasiało. Wszystko trzeba usuwać, bo się będzie wysiewało. Teraz jeszcze podlewanie nam doszło.
Tutaj łubin nam się wysiał. Tutaj czekamy na liliowce. Żonkile przekwitły. Idziemy jeszcze tutaj zobaczyć. Też trawę kosiłam. Tam kwitnie nam azalia. Tutaj mamy trzmielinę robioną w koło. Tu mamy rutewki, kwitną. Bardzo ładny kwiat. Rutewka orlikolistna. Zobaczcie, jakie fajne, delikatne pióropusze ma, a tutaj w kolorze bieli. I również wysiewają się ślicznie. O, nawet wychodzą mieszanki, widzę. Tu jest taka nieczysto, nie jest biała, nie jest różowa. Jest taka między różem a bielą, ale nie jest biała. Także powstała mieszanka. Tutaj łubiny. Tu mam taki bardzo cienisty zakątek i bardzo suchy. Tu mamy wariegatę forsycję. Kwitnie jak zwykła forsycja, tylko że listki ma variegata. Tu kolejny irysek, taki brudna biel. No i komary zaczynają gryźć. Tutaj mamy haber, łubiny, również wysiewajcie. Same się wysiewają też. Tutaj piwonia w tamtym roku wyschła, w tym roku staram się ją podlewać, ponieważ jak ma za sucho, a i tak już widzę, zaczynają zasychać pączki, czyli zasusza jak ma sucho, czyli trzeba jej wody już. Tutaj zobaczcie, pod drzewem powysiewały się rozchodniki. Zostawiłam jak kosiłam. Firletki. Tu jest bardzo sucho, tu już nam nawet trawa widać, że zaczyna wysychać. Tutaj kiedyś, kiedyś była wyrzucona kokoryczka. Też ładnie rośnie. I ma sucho, naprawdę ma sucho. Tutaj ogólnie mamy Saharę, ale też roślinki dają sobie radę. Tutaj ogólnie tu nic nie powinno rosnąć, ale trzeba podlewać. Wysadziliśmy tutaj kanny. Daliśmy ten hydrożel.
Tutaj kwitnie nam na tym płot, nie patrzcie, to nie mój. Tutaj kwitną nam białe iryski. Tutaj mamy taki ładny, ciemny irysek. No i zakwitło mi kilkoma kwiatami paulownie. Już pogubiły pączki, reszta chyba się już nie rozwinie. Tutaj też biały irysek. Tutaj takie stare babcine iryski, delikatny żółty kolor. Tu jest taki bardzo ciemny. Tutaj szykują nam się bodziszek. Później tam szykuje nam się przetacznik, ostróżka. Tutaj ładnie się rozwinęły wielosił. Kolor niebieski i biały. Ketmia między nimi jeszcze w pączusiach. Oj, nie ketmia, tylko kalmia, przepraszam. No idziemy zobaczyć tamaryszka. To wszystko rośnie już u mnie przed wjazdem. Laurowiśnia już przekwitła. Tutaj również forsycja jest do ścięcia. Tutaj dzwonki kropkowane również nam się zaczynają szykować. Sasanka zaczyna pomalutku szykować już nasiona, ale o, już się zaczynają gubić. To można zbierać, wprost do gruntu przyklepać i wysiać. Tu mamy pierwsze liliowce majowe. A to czerwiec, nie? Tam widzę w oddali zakwit irys syberyjski oraz kosaciec żółty, ale to tam dalej jest. Tutaj sobie pokosiliśmy dzisiaj, bo też trawa była taka mocna. Tutaj mamy katalpę. Również jest nasionka. Nasiona są ze Stanów od mojej mamy. Pozdrawiam Cię, mamuśka. I się otwierają nasienniki. Jeżeli ktoś będzie chciał, to nie wiem, czy wykiełkują, ponieważ całą zimę wisiały na mamusi. Tu mamy tamaryszka. Także jak ktoś będzie chciał, to niech pisze, to podeślę nasionka za zwrot kosztów wysyłki. Tutaj zobaczcie, nawet wysiewałam, to miało być, e, jakie to miało być drzewo? Nie pamiętam. <laughs> Też jest z nasionka. Potężne wyrosło drzewo. A to jest po prostu czeremcha. Ale ona też jest z nasionka. Po prostu sprzedali mi nie te nasiona, co trzeba. Tu mamy biały bez.
Kolejną roślinką z nasionka to Wam pokażę, może ktoś będzie znał nazwę. Zaraz podejdę. Nie wiem, co to jest za, za krzew. On też by się wspinał. Ma takie bardzo drobne kwiaty. Praktycznie zielone jak trzmielina. Ale co to jest za krzew, to nie mam pojęcia. Też jest z nasionka. Dobra, na razie koniec części pierwszej. Zapraszam do części drugiej. Zaraz będziemy nagrywać. A tutaj pęcherznica się szykuje, by kwitnąć. Później na zimę grub, grubodziób, ptaszek, zbiera jej nasionka i sobie podjada. Także pięknie kwitnie. Owady zapylają, podjadają, a później jeszcze jest pożywką dla ptaków. Pa!